Czemu w internecie pojawiły się plotki a propos związku twojego z Kasią?
Dlaczego?
Z czego one się w ogóle wzięły?
No ja myślę, że przez to, że w sumie wiesz, wspólne zajawki mamy, pojawiali, pojawialiśmy się często we wspólnych miejscach, w tych samych miejscach, a jako że w sumie znamy się długo, no to gdzieś żeśmy tam ze sobą spędzali czas.
Hmm.
I no z tego to pewnie wyszło. Jeszcze żeśmy tam podkręcali, wiesz.
Wy podkręcaliście to?
Znaczy nie, nie, nie specjalnie, nie? Jakby to szło gdzieś tam takim swoim tempem i wiesz, czy na TikToku jakieś komentarze, czy na Instagramie jakieś komentarze, no to tak nie dziwię się, kurczę, w sumie, <laughs> że dlaczego ludzie to tak mówią, no tak to wyglądało, nie? No ale głównie chyba przez to, że te Speed Gamesy, nie? Jakby, że, bo my teraz jakby byliśmy powiedzmy hostami tego Speed Games. My zapraszaliśmy do nas gości, uczyliśmy ich tam driftować, pokazywaliśmy, jak się, jak, pokazywaliśmy im, jak się to robi.
Mhm, mhm.
No więc automatycznie spędzaliśmy też czas, pojawialiśmy się w tych samych miejscach, więc, więc, więc myślę, że z tego to może wyjść.